Witajcie na szlaku kolejnego odcinka Wielkopolska Travel. Kontynuujemy naszą małomiasteczkową podróż po Wielkopolsce. Tym razem odwiedzimy Koszuty, Środę Wielkopolską, Śrem i Zaniemyśl. Gotowi? Zaczynamy! Miejscowość Koszuty leży między Kórnikiem a Środą Wielkopolską. Prawdopodobnie jej nazwa wywodzi się od słowa koszut, które w staropolszczyźnie oznaczało jelenia. Za mną wizytówka ziemi średzkiej. Przepiękny, romantyczny, barokowy dwór zbudowany pod koniec osiemnastego wieku dla Józefa Zabłockiego. Dwór w Koszutach jest jednym z najlepiej zachowanych tego typu obiektów w Polsce. Obecnie mieści się tu Muzeum Ziemi Średzkiej. Wejdźmy do środka. Ekspozycja stała muzeum pod tytułem Mała siedziba ziemiańska w Wielkopolsce prezentowana jest w siedmiu salach urządzonych w duchu dawnego polskiego dworu. Należy do nich w pełni umeblowana sień, jadalnia, pokój dzienny, salon, pokoje pana, pani i dziecięcy. W pomieszczeniach warto zwrócić uwagę na szczegóły, na przykład przedmioty codziennego użytku sprzed dziesiątek lat oraz uzupełniające wystrój obrazy, tkaniny i przykłady rzemiosła artystycznego. W odróżnieniu od wielu muzeów nie znajdziemy tu wcale barierek odgradzających eksponaty od zwiedzających. Można odnieść wrażenie, że właściciele wyszli dosłownie na moment, a my w tym czasie możemy podpatrzeć, jak żyją. Na poddaszu dworu prezentowana jest także wystawa Ku Niepodległości. To ekspozycja ukazująca historię regionu średzkiego od początku zaborów aż do powstania wielkopolskiego i odzyskania przez Polskę niepodległości. Cisza, spokój, sielanka, czegóż chcieć więcej. Czas jednak opuścić to klimatyczne miejsce. Ruszamy dalej. Docieramy do Środy Wielkopolskiej. Znajduje się tutaj atrakcja, która jest obowiązkowym punktem na naszej wielkopolskiej mapie turystycznej. Mam dla Was zagadkę. Czego nie może zabraknąć w kolejnym sezonie programu Wielkopolska Travel? Oczywiście kolei. Odwiedziliśmy już Wolsztyn, Wrześnię oraz kolej wąskotorową w Białośliwiu. Teraz przyszedł czas na średzką kolej powiatową.
Średzka kolej powiatowa powstała na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Jej początkowym rozstawem szyn było tysiąc milimetrów, jednak z czasem zamieniono rozstaw na siedemset pięćdziesiąt milimetrów. Po latach z całego majątku kolejki, którą można było dojechać aż do Poznania, pozostał czternastokilometrowy odcinek łączący Środę z Zaniemyślem. W dwa tysiące szesnastym roku Towarzystwo Przyjaciół Kolejki Średzkiej Bana po remoncie torowiska, naprawie wagonów i oczywiście przywróceniu do życia zabytkowych parowozów wznowiło kursowanie wąskotorówki na trasie ze Środy Wielkopolskiej do Zaniemyśla. Na przejazd nie obowiązuje rezerwacja miejsc, więc kto pierwszy, ten lepszy. Do wyboru są wagony kryte oraz otwarte. W wagonie bagażowym przewieziecie rowery czy wózki dziecięce. W podróż możecie zabrać także psa. Cała trasa od Środy Wielkopolskiej do Zaniemyśla trwa około godziny. Zatem odjazd! Przejażdżka to świetna zabawa oraz niezapomniane widoki. Pamiętajcie też, aby przed podróżą naładować smartfona bądź wziąć ze sobą aparat, a może i lornetkę, bo z pewnością będą przydatne do podziwiania i uwieczniania urokliwych krajobrazów i lokalnego folkloru. Kolejka kursuje między Środą i Zaniemyślem od maja do początku września, przeważnie w weekendy i święta. Latem uruchamiane są trzy pary pociągów. Na trasie wszystko jest retro, tablice na stacjach czy tekturowe bilety na przejazd. Gdy coś Was zaciekawi albo chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej, na przykład o historii czy taborze Średzkiej Kolei Powiatowej, warto zapytać o to obsługę pociągu. Przejażdżka Średzką Koleją Powiatową to niezapomniane przeżycie, ale niedaleko znajduje się jeszcze jedno miejsce warte zobaczenia. Tajemnicza wyspa Edwarda. Pierwsza wzmianka na temat wyspy znajdującej się na jeziorze nieopodal Zaniemyśla pochodzi z tysiąc trzysta trzydziestego pierwszego roku. Według legendy wyspa została usypana na polecenie wojewody poznańskiego Stanisława Górki, który chciał ukryć na niej skarb. Jednak wyspa swoją nazwę zawdzięcza hrabiemu Edwardowi Raczyńskiemu. Do niedawna na wyspę można było dostać się wyłącznie promem. Obecnie połączono ją z lądem mostem pontonowym. Od razu po przejściu mostu przywita Was okazały szwajcarski dom z pierwszej połowy dziewiętnastego wieku, który wybudował dla siebie hrabia Edward Raczyński. Nie wygląda on w żadnym wypadku szlachecko, raczej przypomina proste domki letniskowe. Dzisiaj mieści się w nim obiekt noclegowy i punkt obsługi turystów, a tuż obok restauracja.
Z wyspą oraz domem związana jest także krwawa historia ich pierwotnego właściciela. Hrabia Edward cierpiał na depresję, chciał zakończyć swoje życie właśnie na tej wyspie. I to w dość dramatyczny sposób, strzelając sobie w głowę z armatki. Chciał mieć pewność, że nie przeżyje. Ku pamięci przed domkiem stoi replika armatki, z której wtedy hrabia miał do siebie strzelić. Spacer po wyspie zajmuje około dwudziestu minut. Można jednak wydłużyć ten czas i relaksować się wśród wiekowych drzew porastających to miejsce. Znajdziecie tutaj między innymi sześćdziesiąt potężnych dębów, a także okazałe lipy, olchy i jesiony. Możecie odpocząć w cieniu ich koron na leżakach rozłożonych niedaleko szwajcarskiego domu hrabiego. Okalające wyspę jezioro stwarza także doskonałe warunki dla wędkarzy. Jest nawet możliwość wynajęcia łodzi. Swego czasu hrabia Edward zapraszał tu ulubionych gości, urządzając wymyślne zabawy, jak na przykład bitwy morskie na jeziorze. Na specjalnie zbudowanych w tym celu okrętach umieszczano armatki wodne, z których strzelali do siebie uczestnicy takich zabaw. Na szczęście to już tylko historia. Obecnie wyspa to miejsce relaksu wraz ze świetną kuchnią, domkami wypoczynkowymi oraz wypożyczalnią sprzętu pływającego. Na nas jednak już czas, przed nami ostatni punkt tego odcinka. Przenosimy się do miasta z bogatą historią. Śrem jest jednym z najstarszych miast w Wielkopolsce. Prawa miejskie uzyskał już w trzynastym wieku. Ciekawostka, z Poznania do Śremu możecie dojechać nadwarciańskim szlakiem rowerowym. Co warto zobaczyć w tym nadwarciańskim miasteczku? Przede wszystkim najważniejsze zabytki: ratusz, zespół poklasztorny Franciszkanów oraz kościół farny. Od nich zaczniemy dzisiejszy spacer, a skończymy go na plaży. Najstarsze wzmianki historyczne potwierdzające istnienie śremskiego ratusza pochodzą z pierwszej połowy piętnastego wieku. Dziś mieści się tu urząd miasta, a budynek jest dostępny do zwiedzania. Przechodząc obok, zwróćcie uwagę na dobudowaną do ratusza wieżyczkę z zegarem zwaną wystawką. Jeżeli interesują Was pomniki, to przed śremskim ratuszem stoi popiersie autora słów Mazurka Dąbrowskiego Józefa Wybickiego, urodzonego w pobliskich Manieczkach. Spacerując po rynku, polecam zajrzeć też do położonego nieopodal późnogotyckiego kościoła Najświętszej Maryi Panny Wniebowziętej. Jego ponad sześćdziesięciometrową wieżę widać z daleka. Wewnątrz jest równie imponująco.
Spacerując po Śremie, koniecznie zobaczcie barokowy zespół klasztorny z przełomu siedemnastego i osiemnastego wieku, a w szczególności kościół Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Ciekawostką w klasztornym kościele Narodzenia Najświętszej Maryi Panny są zabytkowe dębowe stalle oraz niezwykle monumentalna ambona w kształcie łodzi świętego Piotra z rozpiętym żaglem. A jak już o żaglach mowa, to po zwiedzaniu Śremu czas na odpoczynek nad znajdującym się niedaleko jeziorem Grzymisławskim. Ruszamy! Jeśli lubicie wypoczywać aktywnie, to z pewnością atrakcje, jakie znajdziecie na plaży miejskiej nad Jeziorem Grzymisławskim, przypadną Wam do gustu. Możecie tutaj wypożyczyć kajaki, rowery wodne czy deski S U P. To, co z pewnością wyróżnia to miejsce, to możliwość spróbowania swoich sił na profesjonalnym wyciągu do nart wodnych. Możecie też, tak jak ja teraz, skorzystać z leżaków i zrelaksować się nad brzegiem jeziora albo schłodzić się w pobliskim plażowym barze. To idealne zakończenie upalnego dnia. Pamiętajcie, że Wielkopolska to wielka historia i wielka przygoda. Do zobaczenia! Program powstał we współpracy z samorządem województwa wielkopolskiego. Za pomoc w produkcji programu dziękujemy Wielkopolskiej Organizacji Turystycznej.